Siema, z tej strony Kacper i dzisiaj będę wbijał 600 pucharków na krole. Zapraszam do oglądania tego filmu. To będą moje dwie 600. Miałem jeszcze kiedyś na krole 600, tylko nie nagrałem z tego odcinka, bo 700 dobijałem. Ale spadłem jak zwykle. Jak się uczy innych słabszych graczy trochę grać, bo mam takich kilku, których musiałem uczyć grać i przez to mnóstwo pucharków spadałem. Jeszcze nie sojuszuję, ale wypadł. Dobra, jeden power cubes. Dobra jest. Mógłbym jednak pozwolić mu zabić go. Leon go zabije. O ty. Nie teamuje się. No dawaj, wyleczę się tylko. I jazda, drugi fajcik lecimy. Kurczę, znowu Shelly. Ja nie wierzę. No nie no. Musi drugi crow brać. W takim momencie. No nie, no serio. No to jest żart chyba jakiś. Jak to tak może być? No i dostałem Power Cubesy wszystkie jeszcze nie żyją. Fajnie. Fajna gra. Kocham tą grę. Chociaż mi mógł te Power Cubesy oddać. O, nie! Jakbym miał ulta wcześniej naładowanego, to bym go pokonał. Kurczę. Teraz czwarte miejsce muszę robić. Nie, piąte wystarczy, bo plus 2 dostanę. A ja nie gramy Camping Gaming. O, no nie. Fajnie. O. Spróbuję jak najlepsze miejsce zająć, ale widząc moje pucharki.
Chociaż ultem spróbuję naładować i ich pozabijać. Bo na Power Cubesy to nie mam szans. Dobra, jazda na ulty. Ulty naładować. Dobra, jest. Dostał. Raz. Ten też dostał raz. Już trochę ult mi się nabija. Hop, hop, hop. I jazda kolejnych atakować. Dobra, jest. Wam, wam, wam. Dobra, jestem rip. Nie, po co ja do tego Leona biję? Szans z nim nie mam. Muszę się wycofać. No nie. O. O. No nie no. O chłopy biorą. Od pleców. Ja nie wierzę. Jeszcze to ugram. Nie no. Szybkość nie podziałało teraz za dobrze. Czwarte miejsce powinno mieć plus 4. Jest, jest, jest. Dobra, dobra. No, 10 lepszych pucharków mamy już na 600. To sobie jeszcze jedną szybką gierkę zagramy. Będę musiał zaraz na tej mapie chyba odzyskać te pucharki na Piper. Albo poczekam do jutra. Jak jakaś fajna będzie. Szybko oto ajmujemy to. Dobra, jest do tam fajcika mają. O, jest. Pierwszy kill. Jasno tylko. O. Wow. Dobra, jest. Przestraszył się. Misiek, wracaj to tutaj. Szansę nie miałeś. Teraz chyba mam szansę z nim. Nie. Piper go musi siupnąć raz. No bo tak to szans nie ma w fajcie szybko. No, na daleko. Na średni dystans.
No fajnie z auto aimowałem. Super. No nie no, ulecz się. Zmarnuj tego ulta. A nie chcę walczyć z tobą teraz. Wypadł mi stąd. O, o, o. Leczę się teraz. O nie, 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 nie. Niepotrzebnie biegam w tą stronę. Kurczę. Ale dobra, plusowe pucharki, trzecie miejsce. Nie było mina w tym odcinku. Odcinek szybki. No, widzimy się w następnym odcinku. Do następnego razu. Cześć.